Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, dzisiaj na filmie robimy pojedynek karciany, mecz o trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata w Rosji. Jak wiadomo, w finale gra Francja z Chorwacją. W meczu o trzecie miejsce ponownie spotyka się Belgia z Anglią. Tak jak to było w grupie, wtedy wygrali Belgowie. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Pod filmem typujcie wasze wyniki, na kogo stawiacie, czy ponownie na Belgów, czy na Anglików. Wiadomo, ktoś musi wygrać. 6 saszetek, tak jak powiedziałem, po 3 na każdą połowę. Zaczynamy. Sprawdzimy, jak to będzie w pojedynku karcianym. Ja stawiam osobiście bardziej na Belgię w meczu o trzecie miejsce w tym prawdziwym meczu. Tak więc zaczynamy. Urugwaj, Korea. No i tutaj wiadomo, Belgów jest 9, to razy 2 bazówki mnożymy. Korea, Meksyk, Kostaryka i Australia. Czyli tutaj nie było nic. Dania, Chorwacja, Serbia, Panama, Peru i Francja. Ostatnie minuty pierwszej połowy. Egipt, Iran, Niemcy, Arabia Saudyjska, Australia i Brazylia. Czyli do przerwy Belgia remisuje z Anglią 0-0 w meczu o trzecie miejsce na Mistrzostwa Świata w Rosji. Rozpoczynamy drugą połowę i mamy Francję, Argentyna, Tunezja, Senegal, Korea i Meksyk. Czyżby miała być dogrywka? Niemcy. Coś tutaj jest fajnego. Jest Top Master Neymar, ale to oczywiście nie gra roli, bo to jest Brazylia. Położymy go sobie tutaj na boczek. Portugalia, Szwajcaria, Hiszpania i Maroko. Ostatnie minuty tego spotkania, regulaminowy czas. I czy któraś z ekip przesądzi meczyk właśnie w tych ostatnich minutach? Egipt, Iran, Senegal, Tunezja, Niemcy i ostatnia karta to Rosja. No czyli, moi drodzy, jest dogrywka, tak jak było wcześniej. Bierzemy dwie saszetki I jeżeli w dogrywce znowu nic nie wpadnie, no to będziemy rzuty karne wykonywać, czyli po jednej saszetce aż kogoś trafimy. Dania, Chorwacja, Maroko, Hiszpania, Nigeria i Urugwaj. Druga połowa dogrywki. Hiszpania, Kostaryka, Szwajcaria, Portugalia, Szwajcaria i Brazylia. No czyli nawet w dogrywce, moi kochani, nic się nie zdarzyło. Nie ma ani jednej bramki do tej pory, więc rozpoczynamy rzuty karne. Po jednej saszetce Niemcy. Jest Anglia, to jest oczywiście za jeden punkt, czyli Anglia wychodzi na prowadzenie. Jeżeli tutaj będzie Belgia, to będzie znowu remis. Polska, Serbia, Islandia i Niemcy. Czyli, moi drodzy, nie ma. Wygrywa pojedynek o trzecie miejsce Anglia w rzutach karnych. Tak więc, moi drodzy, zobaczymy, czy będzie też w prawdziwym meczyku taki wynik. Ja stawiam na Belgów. Tak więc, moi drodzy, serdeczne dzięki za oglądanie tego filmu. No i oczywiście zapraszam na następne unboxingi. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!